Kontynuujemy rozmowę z panem Adamem Bujakiem, autorem zdjęć do albumu Sanktuaria Polskie. Album już jest dostępny, już jest do zamówienia, można go zamówić. Proszę pana, zdjęcia okładkowe. Konfesja świętego Stanisława. Jeszcze raz pokażę. Z pracą nad zrobieniem tego zdjęcia wiąże się bardzo ciekawa historia.
No, Leszek Sosnowski, mogę powiedzieć, jest współtwórcą tej książki. Przecież ja mu dałem ogromny zestaw zdjęć i on zobaczył to moje zdjęcie, które ja robiłem kilka lat temu na Wawelu. Ono, ono było okazane kadzidłami, trumna świętego Stanisława, czyli to właściwie cudowne sanktuarium w naszej wspaniałej katedrze wawelskiej. I on powiedział, że to właściwie zdjęcie powinno być na okładce i jestem bardzo szczęśliwy, że nie, tak, nie, on mi nie, on, on, on sobie, on sobie tak do siebie powiedział.
Pan się od razu zgodził, nie, nie miał pan swojego autorskiego pomysłu. Mhm.
I nagle mi pokazuje na ekranie, ja mówię, no to to jest genialny pomysł. To, to, to właściwie nic dodać, nic ująć. To jest właściwie ta piękna okładka, kwintesencja tego wszystkiego. I ta światłość przecież nad grobem patrona Polski i jeszcze katedra wawelska, która emanuje swoją świętością nie tylko na Polskę, ale i na świat. To był moim zdaniem cudowny, wspaniały pomysł. Bez żadnego montażu, tylko zostały litery wkomponowane i nic więcej.
Bez montażu, bez filtrów. Jeszcze raz, jeszcze raz pokażę.
Tak, tak, tak.
No to jak pan to y, zrobił? Jak to zdjęcie powstało, skoro nie ma żadnych um, sztucznych dodatków?
Ówczesny ksiądz proboszcz, bo ja wiem, o której tam przez, przez to światło nad organami, dokładnie słońce musi świecić w konfesję świętego Stanisława. I tak sobie pomyślałem, że kadzidła właściwie by jeszcze bardziej tak unaoczniły to miejsce, jeszcze bardziej zrobiły z niego taką, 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 takie miejsce święte. No i tak rzeczywiście ksiądz proboszcz zgodził się, żebyśmy wzięli kadzielnicę z panem, panem kościelnym. No i okadziliśmy konfesję świętego Stanisława i powstała taka łuna światła. Tylko też trzeba było poczekać, aż ta łuna światła się ułoży. Ona była taka rozproszona na samym początku.
No i te promienie przebijające przez dym, przez dym kadzidła.
Tak, tak.
Podobno nawet ksiądz obawiał się pożaru, tak? <laughs> <laughs> Oczywiście.
No, to, to sobie zażartował, to był żart. To był żart, przecież to nie było na przed możliwości.
Jasne. Właściwie o każdym zdjęciu, które znajduje się w, w albumie Sanktuaria Polskie, a jest ich, przypomnijmy, czterysta osiemdziesiąt pięć, jeśli mnie, jeśli mnie pamięć nie myli.
czterysta osiemdziesiąt pięć zdjęć.
czterysta osiemdziesiąt pięć. Można by stworzyć osobny i oddzielny program. Natomiast wiem, że ma pan kilka takich, których obecność chciałby pan szczególnie zaznaczyć, między innymi Matkę Bożą Dzikowską, znajdującą się w Tarnobrzegu.
No, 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 ono jest po prostu cudowna w Tarnobrzegu. To jest wyjątkowej piękności, wyjątkowej piękności dzieło sztuki, ale też to jest właściwie można powiedzieć lokalna, lokalna Matka Boża. Ona nie jest znana specjalnie w Polsce, ale, ale, ale w tamtym terenie jest bardzo znana, jest właściwie e, otoczona wielko, wielkim kultem i czcią w, ko- w kościele, w sanktuarium ojców, ojców Dominikanów. Wreszcie tutaj widzimy tak samo cudowną gotycką figurę i co niesamowite, teraz adekwatne miejsce do tych czasów pełnych nienawiści do narodzonych, nie, narodzonych dzieci. Cmentarz dzieci, które, które zostały unicestwione w łonie matki. To nieby, niebywały cmentarz właśnie jest, też jest w konkretnym, w konkretnym sanktuarium.
W Tarnowcu.
Tak.
No faktycznie, ja zadałem takie pytanie, skąd ten pomysł o albumie, na temat albumu dotyczącego sanktuariów, a tutaj, a tutaj jest inspiracją.
To wszystko jest właściwie inspiracją. Każde takie miejsce przyjeżdżam i to człowieka inspiruje. Akurat dosłownie ręce się, ręce aż dygoczą, bo żeby nacisnąć już w konkretnym miejscu. Oczywiście w tym miejscu, które ja sobie życzę, żeby nacisnąć spust aparatu, to nie jest jakieś obstrykanie takie sobie od, tylko konkretne, konkretne kadrowanie konkretnych miejsc, konkretnych kadrów.
No ale wychodzi ta historia, która łączy się ze współczesnością już drugi raz, bo w poprzedniej części pan wspomniał o figurce Matki Bożej Brzemiennej, tak? W kontekście właśnie tego, co działo się z Kępem, co działo się w zeszłym roku.
Tak, z Kępem właśnie, tak, tak. Tak samo jak, wspomin- jak, jak pokazałem tutaj i bardzo dobrze, że wydawca właśnie po, po, pokazał też to zdjęcie nienarodzonych dzieci w sanktuarium w Tarnowcu.
Mhm. Wiąże się to bardzo z współczesnymi wydarzeniami i z atakami na Kościół, który jest równocześnie z atakiem na Kościół, który jest równocześnie atakiem na rodzinę.
Bardzo się wiąże, bardzo. Oczywiście, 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 tak. I tam jest, tam jest w każdym, w każdym tygodniu, każdego tygodnia jest procesja z kościoła z Tarnowca właśnie na ten cmentarz, na ten cmentarz e, nienarodzonych dzieci.
Mhm.
Proszę zobaczyć, ile tu jest krzyży. I z tego kościoła jest procesja.
Ile zajęło panu dobieranie, tworzenie zdjęć do tego albumu?
No tutaj jak mi prezes powiedział, to ja siedziałem kilka miesięcy, żeby wybrać materiały, ale zdawałem sobie sprawę, że te materiały, które ja sfotografowałem, trzeba uzupełnić właśnie takimi sanktuariami jak Miłosierdzia Bożego, świętego Jana Pawła drugiego, Matki Bożej i świętego Jana Pawła drugiego w Toruniu i, i, i sanktuarium tam, gdzie został zamęczony na Tamie, we Wiśle, na, na Tamie Wiśle został utopiony, wrzucony właśnie z Tamy we Włocławku. No jest, jest wiele takich, tak, ksiądz Jerzy Popiełuszko oczywiście, jest wiele takich miejsc bardzo ważnych, bardzo istotnych, które kształtują do tej, Pols- do tej pory Polskę, gdzie tam przybywają ogromne, ogromne rzesze, ogromne rzesze ludzi, nawet z, z tymi maskami na twarzach e, pokazują się, bo, bo czują, że trzeba w jakiś sposób uzdrowić swoją duszę.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko oczywiście. Mhm.
I te miejsca są właściwie takimi miejscami uzdrowienia własnej duszy. U, u, pomodlenia się, że na przykład córka jest brzemienna, czy, czy syn będzie miał żonę, żeby się pomodlić za nowe małżeństwo, za, za nowe dziecko, za, za to, żeby miała może trochę więcej pieniędzy, albo żeby jakoś przeżyć to, to życie godnie. Godnie to tak, jak nam wskazywał święty Jan Paweł drugi przez całe jego życie.
Dziękuję panu bardzo za tę drugą część. Jeszcze zostańcie państwo z nami, bo zajmiemy się sanktuariami, które są szczególnie drogie sercu Polaków.